Yo, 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 z tej strony ja, Jeronim, i witam was w kolejnym filmie z BS-a na moim kanale. I dzisiaj sobie otworzymy mega świnie, przy jednocześnie omawiając Brawl Talka, na którym widzimy, będzie nowa ikona gracza i jeszcze jest nowy brawler, w sensie jego cień, jak to zazwyczaj bywa. I przede wszystkim jest nowy brawler, jest prawdopodobnie też nowa ikona i jest potwierdzona informacja, że też będzie rework Power League'a, albo coś będzie podobnego do stylu Power League'a. O, pin do kiełka. Ok. No i też prawdopodobnie to będzie tego. I też jest informacja oficjalna, że będzie dwóch nowych brawlerów i prawdopodobnie ten nowy update, czy tam nowy karnet nawet, to będzie w motywie Bazaru Tary, czyli pierwszy sezon, coś związanego z pierwszym sezonem. Jakieś podobne motywy. No na razie mi się nie podoba ten Star Drop. Ło! Legendarne. Dobra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i pytanie, czy tym razem zadziała mój spin 10 kółek w przeciwnym kierunku do ruchu zegara, czyli skin, czy nie tym razem. O! Hypercharge do Colette może być. Epicki. Ok, więc już mamy legendarnego Star Dropa, więc bardzo mi się to podoba, ale generalnie nie zbaczając z tematu, to właśnie można sobie omówić, zobaczyć na miniaturkę. No i widzimy też oczywiście ten drugi, ten Marchio chyba się nazywał, więc to jakby on na sobie ma to jakby jakiś szalik i to prawdopodobnie może wskazywać na to, że Edgar będzie miał nowego skina związanego właśnie z motywem Bazaru Tary. No i legendarny Star Drop, z którego wypadł Hypercharge do Koletki. I tutaj, no raczej mega świnia. Moim zdaniem ostatnio była lepsza. Więc jak mówiłem, klan się postarał. Przy okazji wywaliłem osobę, która w ogóle nie była aktywna. To był jakiś Rusek albo Ukrainiec, coś w tym stylu, nie wiem, wywaliłem osobę. No, zapraszam do mojego klanu. Jest jeszcze jedno wolne miejsce, się zwolniło właśnie przez to, że tego. No i co? Hypercharge do Koletki, która sobie tego. Mega fajna sprawa. No i jutro Brawl Talk o 17 równo. Też nagrywam około godziny 17, więc zarówno dobę na ten moment, jak to nagrywam, to będzie Brawl Talk i G. Tak więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie. Yo!